Moi drodzy, naszym gościem Patryk Łania, kapitan, prezes, kierownik, sponsor, co jeszcze?
Półsponsor można powiedzieć.
Ale człowiek od wszystkiego w tej drużynie.
A to, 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 to się może zgadzać.
Patryk, dwa sezony za wami, jeśli chodzi o, o respekt czy respekt, właśnie, bo to też jest istotne.
Respekt, po polsku. Pisane po angielsku, mówione po polsku.
Okej, to tak będziemy tutaj stosować, bo się właśnie zastanawiałem, jak, jak prawidłowo powinniśmy to wymawiać. A więc respekt. Z trzeciej ligi mieliście awans do, do drugiej, z drugiej teraz w sezonie jesiennym do pierwszej. No znakomicie to wyglądało na trawie.
No tak, tak. No staramy się angażować mocno, zawsze przyjeżdżamy dużym składem, zawsze jest nas dziesięciu. Bardzo mało meczów było, gdzie, gdzie było nas mniej, ale tak to staramy się gdzieś tam korzystać z tych dodatkowych płuc i, no i jednak do meczu podchodzić poważnie i być może dlatego udaje się awansować dwa razy z rzędu. Zobaczymy, czy teraz zrobimy awans do ekstra. Zobaczymy.
Czy takie jest założenie, czy, czy jakiś inny cel już macie wyznaczony, no bo do tego sezonu wiosennego jeszcze troszeczkę czasu, ale być może o tym myślicie.
<laughs> Staramy się podchodzić do każdego meczu jak do meczu o trzy punkty, to na pewno. Nie zawsze się to udaje, bo gdzieś tam były małe potknięcia. No ale gdybyśmy mieli podchodzić do meczu, że może się uda, może się nie uda, no to pewnie by nas w tej pierwszej lidze teraz nie było. Także wzmacniamy się, no doszedł, doszedł do nas Kacper Buda, Mikołaj Kowalski na razie na hale, ale, ale myślę, że, że gdzieś tam uda się go namówić i na trawie też z nami będzie występował.
Czyli już robisz podchody pod ten sezon wiosenny, hala jest takim projektem przejściowym, można powiedzieć.
No zgadza się, Kacpra namawiałem rok, Mikołaja namawiałem rok, także no udało się. Widocznie była potrzebna pierwsza liga do tego, żeby, żeby chcieli grać, także wywalczyliśmy sobie te dwa awanse i, i możemy się wzmacniać gdzieś tam tymi bardziej doświadczonymi zawodnikami, no bo nie da się ukryć, że, że chłopaki obaj w, tej, w tym P L trzy grali, grali więcej niż, niż większość z nas.
Skoro y, namawiałeś rok chłopaków, to może sprawdzimy y, y, ich bilingi.
No można by było zweryfikować, chociaż no, Kacper właściwie dość, dość mocno mówił, że nie, bo, bo gdzieś tam gra z chłopakami y, cały czas. Mikołaj z kolei kontuzję, y, także u, Mika, u Mikołaja to raczej było nie czy tylko kiedy, no zobaczymy, czy po hali będzie chciał jeszcze z nami zostać.
No właśnie, yy, o hali teraz kilka słów. Z wami dwa spotkania inauguracyjne przegraliście z Gazpromem pięć do trzech. Wyrównany mecz, ale Gazprom chyba był troszeczkę piłkarsko lepszy. Dzisiaj wygrywacie z reprezentacją P L trzy R-GOL jedną bramką i chyba też zasłużenie, bo tych więcej sytuacji bramkowych tak naprawdę mieliście.
No tak, jeżeli chodzi o Gazprom, to Gazprom na pewno zaskoczył nas składem, bo, bo z tego Gazpromu chyba została tam tylko nazwa. Fajny, ciekawy mecz, chłopaki też raczej doświadczeni dużo bardziej. Moim zdaniem bardzo ciekawe spotkanie. No, zasłużenie wygrali, trzeba to przyznać. Jeżeli chodzi o dzisiejszy mecz, no to, to cieszymy się z tych trzech punktów, bo jednak dają nam awans na to, żebyśmy skończyli rozgrywki w, w drugiej lidze halowej. No stąd też właśnie wzmocnienie w postaci Mikołaja, także no miejmy nadzieję, że, że ostatni mecz grupowy zakończy trzema punktami i, i będziemy mogli grać w drugiej lidze.
No to uprzedzę y, troszeczkę to spotkanie, bo to będzie mecz przeciwko Okręgowej Izbie Radców Prawnych Gdańsk. Zespół trzecioligowy na trawie, ale bardzo niewygodny, także musicie uważać.
No będziemy uważać, ale Bartek Stanke pokazał dzisiaj, że jest w świetnej formie. To tylko potwierdza, że im więcej kilogramów, ty, tym więcej, więcej tych bramek i asyst. Także jeżeli wszyscy dojdziemy do tej do wagi co Bartek, to, to myślę, że myślę, że <laughs> patrzę, czy go nie ma. Tak, uciekł. No to myślę, że, że wszyscy będziemy grać dużo lepiej.
No Bartek to taka waga ciężka w boksie, czyli najlepsi z najlepszych.
No tak, no kurczę, no wyrwałem go w końcu z tego D C T u, yy, grał tam, też yy, nie chciał za bardzo przechodzić, ale zobaczył, że, że jest klimat, że jest dobra organizacja, że, że, że chłopaki yy, grają, także Bartek myślę, że już na stałe, już się wkleił w respekt, że tak powiem, także raczej wszystko, wszystko idzie w dobrą stronę.
No właśnie, wspomniałeś tutaj o D C T Gdańsk, Łukasza Połczyńskiego. Patrzymy w ich skład jeszcze, kogo tam możemy wyciągnąć, czy raczej dajesz Łukaszowi już spokój? Ten uśmiech mówi wszystko, proszę Państwa.
Nie, nie, nie. Mateusz Rubacha wraca do, do D C T, do bramki, jest już po kontuzji, także dołożył swoje, powiedzmy, trzy grosze do naszego awansu, pomógł awansować. Wraca do nich, a, a tak myślę, że D C T już raczej, raczej nikogo już tam do, do zabrania nie widzę. No ewentualnie nie po to, żeby siebie wzmocnić, tylko żeby D C T osłabić. To, to może, może w ten sposób, ale, ale nie, plan, nie planujemy. <laughs>
Czyli takim kierunkiem Bayernu Monachium po prostu działasz.
Tak, dokładnie. Osłabiamy innych, żeby siebie wzmacniać.
No dobra, teraz mi powiedz jedną rzecz. Jak ty to, to wszystko robisz? Jak znajdujesz czas na całą organizację, na, na to, żeby chłopakom poświęcić tyle czasu, żeby to wszystko tak wyglądało, jak wygląda, bo nie ma co ukrywać, jesteście w P L trzy jedną z lepiej zorganizowanych ekip.
Najlepiej. <laughs>
No, musiałem tak politycznie też do tego kociołka tutaj wrzucić też kilka ekip.
E, no kurczę, no i lubię to na pewno, e, więc, e, więc jakoś to idzie. E, no gdzieś tam już nauczyłem się tego, przyzwyczaiłem się do tego, no też nie ukrywam, że mam wsparcie w postaci kilku chłopaków, także też nie, nie, nie robię tego wszystkiego sam. E, decyzje zapadają tak naprawdę wspólnie, e, nie, nie ma, nie ma u nas samowolki, na pewno nikt nie, nie ma, nie, nie ma tutaj swojego prywatnego folwarku. Mm, No to na pewno, no pomoc na pewno chłopaków się liczy, a czas, no czas się zawsze znajdzie. Jedyne co, co nas nie ogranicza, to właśnie czas.
No, dokładnie. Proszę Państwa, to jest człowiek, który, mogę powiedzieć o dzisiejszej sytuacji z Mikołajem.
Yy, jakiej? A, tak, może, ja śmiało.
To jest człowiek, który pojechał dzisiaj specjalnie do Chojnic po koszulkę dla Mikołaja Kowalskiego, który debiutował w twojej drużynie. Tej koszulki brakowało. Łącznie, no nie wiem, z dwieście kilometrów zrobiłeś?
No sto piętnaście w jedną stronę, także dwieście trzydzieści, pięć godzin w korkach właściwie, ale no, żeby respekt się prezentował, no to, to, to kilometry to, to żaden wyznacznik. Mikołaj dzisiaj wyglądał ładnie na boisku, miał swój strój, zresztą dwa komplety dzisiaj dostał. Na boisku też zaprezentował się moim zdaniem dobrze, no tego doświadczenia nam brakowało na pewno.
No tak, dzisiaj też zmiana w bramce, powiedzmy w odniesieniu do poprzedniego spotkania. Teraz Adaś bronił, Wysocki. No i chyba dobrze tam ta zmiana zafunkcjonowała.
Tak, no Adam jest bramkarzem ze względu, jak, jak to było, bramkarz o niezbyt imponujących warunkach fizycznych, to są wasze słowa z raportu, zresztą my Adamowi nadrukowaliśmy nawet na, na jednej, na, na drugim komplecie strojów, na, na koszulce właśnie te słowa, także No Adam jest typowo bramkarzem halowym, radzi sobie, no i cieszymy się, że ten bramkarz jest, bo, no bo w wielu ekipach brakuje bramkarzy, no a bramkarz to jest tak naprawdę połowa sukcesu. Zwłaszcza tak dobry, no też można, trzeba, trzeba przyznać, że jednak no, dzięki niemu w dużej mierze mamy dwa razy z rzędu obronę ligi. Oczywiście jest to zasługa też bardzo dobrej obrony, bo to też trzeba powiedzieć.
Gdzie ty grasz?
W obronie oczywiście.
No właśnie mówię, tam gdzie ty grasz.
Zgadza się, zgadza się. No ale Adam na pewno no, robi, robi robotę i, no, i te, też jest właściwie współzałożycielem Respektu razem ze mną, także też, też no, bardzo dużo zasług.
Panie Patryku, warunki, tutaj nie ma nic do rzeczy, nie wiem, czy Jorge Campos coś mówi?
Tak, ja wszystkie raporty oglądam, także doskonale wiem, o co chodzi. Jest to bramkarz, zdaje się, z Meksyku. Tak, także pamiętam, pamiętam tą anegdotkę. Tak, pamiętam tą anegdotkę, anegdotkę. No tak, no dokładnie. Warunki, warunki nie grają, chociaż planujemy też występować w B-klasie od następnej jesieni, bo, bo jednak mamy tak szeroki skład, że tego grania brakuje, nie, nie, nie dla każdego jest miejsce. No i tutaj Adam raczej, raczej na dużej bramce bronić nie będzie, no bo musiało być go dwóch. A, <laughs> a, a nie jesteśmy w stanie tego zorganizować po prostu.
No jednego mnie w polu.
<laughs> No na przykład, dokładnie.
Yy, dobra, to zapytam jeszcze ostatnią rzecz. Kiedyś w Trójmieście był projekt, nie będę już wchodził w szczegóły, ale był projekt, ci co yy, znają jego nazwę, będą wiedzieli, o co chodzi. Projekt yy, Mistrz Polski dwa tysiące trzydzieści dwa. Yy, kiedy ty chcesz zdobyć mistrzostwo P L trzy R-GOL? W którym roku, w którym sezonie? No bo już na pewno to przeliczyłeś, to jesteś tak zorganizowany, że nie wierzę w to, że o tym nie myślałeś.
Nie no, myślimy, myślimy. Marzenia to też jest kolejna rzecz obok czasu, która nas nie ogranicza. Także myślimy o tym, tylko kurczę, nie jesteśmy już najmłodsi. No, mamy, mamy tu kilku chłopaków, którzy są gdzieś tam urodzeni po dwutysięcznym roku czy w dwutysięcznym. No ale niestety my już jesteśmy bliżej trzydziestki, niektórzy to już nawet zaraz czterdzieści, także jest to projekt długofalowy. Ja jako, że tak powiem, założyciel, twórca grać nie muszę, będę przy tym siedział, a, a chłopaków trzeba będzie zmieniać. No cóż zrobić. No i także tyle do powiedzenia.
No to... Czyli nie, konkretnej, konkretnej daty, przepraszam, jeszcze nie, nie masz w głowie. Kiedy to będzie? Ta, ta walka o mistrzostwo.
No nie, ale na razie B-klasa idzie, liczymy gdzieś tam, wiadomo, no B-klasa to już zupełnie inne granie, my jesteśmy zwyczajeni jednak do tych orlików, do, do tej nawierzchni, która jest równiuteńka i no i trawa wiadomo będzie trochę przeszkadzać. Yy, Gra na dużym boisku też to jest zupełnie co innego, także zobaczymy, od nowego roku ruszamy z tematem i, i zaczynamy grać na dużym boisku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No dokładnie, czyli na trzech frontach będziemy was w dwa tysiące dwudziestym drugim oglądali, bo będziecie kończyć halówkę, będziecie zaczynać sezon wiosenny zarówno w jedenastkach, jak i tutaj w szóstkach, także będzie się sporo działo.
Nie, nie, nie. No.
Przepraszam, na jesień będziecie grali.
Tak, dokładnie. No, mamy teraz rok na przygotowanie. Co prawda prace już trwają, także gdzieś tam wszystko już jest powoli ogarnięte. No też planujemy właściwie, idąc z wzorem Hanzy, wystąpić w Pucharze Polski. Także jako drużyna jeszcze nie zrzeszona. Zobaczymy, co z tego będzie, może się z nimi spotkamy. To też fajna przygoda, nieważne czy odpadniemy w pierwszym czy w czwartym spotkaniu. Zobaczymy. A nuż wygramy i, i zobaczymy się gdzieś tam na większych boiskach.
No to życzę wam, żeby wszystkie wasze cele, wszystkie wasze plany się spełniły po prostu. No i Patryk, dziękuję, że, że jesteś, bo proszę państwa, no, takich kapitanów jak ten człowiek naprawdę ze świecą szukać i oby było ich jak najwięcej, bo Patryk robi świetną robotę i chciałbym, żeby tak każdy podchodził w ten sposób do organizacji swojego zespołu jak Patryk. Dzięki, Patryk.
Dziękuję bardzo.